Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag siedemnastym odcinku nagram dla was grę pod tytułem Milionerzy, więc zapraszam, więc zapraszam was bardzo serdecznie na mój pro, na profil Realu Posla. Link do jego profilu znajdziecie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmikiem. Jeżeli ten filmik wam się spodoba, to zostawcie mi tu ponad pięćdziesiąt dziewięć łapek w górę, dobijcie mi cen subskrypcji do ponad dziesięć tysięcy subów. I pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i tych, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz zaczynam nową grę i sorki za to beknięcie. Jak nazywa się główny bohater serialu Dexter? Dexter Turner, Dexter Batista, Dexter Morgan i Dexter czy Dexter Quinn? Dexter Morgan. Niech będzie to. Drugie pytanie. Ojczyzną klocków Lego jest C. Dania. Ciągle tylko te podpowiedzi, kurde. Popularny serial Słoneczny Patrol opowiada historię policjantów, ratowników. O, ale mogę jeszcze powtórzyć.
Proszę pani, poproszę zestaw narzędzi, dam pani dwieście złotych.
Proszę bardzo. Mogę jeszcze powtórzyć, bo
dwieście złotych. Chcesz kupić to wszystko?
Co?
tu jest powtórka.
Nie, potrzebuję tylko jednego.
Myślałem, że to policja nadbrzeżna, a to ratowników.
Nie wiesz o tym, ale Temu ma ograniczoną czasową promocję. Teraz ten zestaw kluczy z grzechotką jest za darmo.
Naprawdę?
Kurde, to następne pytanie muszę wymienić i
Oczywiście, dorzucę też te śrubokręty, bity, szczypce i taśmę mierniczą.
Jak to zdobyć?
tyle.
To proste, wystarczy kliknąć wideo, aby pobrać Temu teraz i otrzymać pakiet kuponów o wartości osiemset złotych.
Następne pytanie, jak będzie łatwe, to od razu odpowiadam, a jak trudne, to wymieniam.
Jeśli chcesz go mieć, kliknij wideo i kup teraz.
Proszę pani, poproszę zestaw narzędzi.
Dobra, to pomijamy. Bo ja mówię, muszę odpowiedzieć poprawnie na to pytanie. Czy to dobra odpowiedź, czy nie? Bo muszę być pewny swojej odpowiedzi. Dobra, to to już było. Ptak wykorzystywany niegdyś do przenoszenia wiadomości to gołąb. Chyba tak. Dobrze. Odpowiedź C ostatecznie. Nora jakiego zwierzęcia była bramą krainy czarów, do której wpadła Alicja? A. Królika. B. Lisa. C. Wiewiórki. Czy D. Borsuka? Chyba tutaj podpowiedź będzie mi potrzebna. Chyba lisa. Ostatecznie lisa.
Chyba wybrałbym ostatecznie Norę Lisa. Alicja z Krainy Czarów. Ja kiedyś oglądałem tą bajkę, tą historię bajki, którą przeżyła w niesamowitej Krainie Czarów Alicja, więc mi się wydaje, że Lisia Nora wpadła do lisiej nory i tyle.
Coin Master, come back.
Wygląda na to, że a, królika. Zawsze mogę powtórzyć. Królika. Nora królika. Bo lis jest sprytny, a to chyba A było. Nie, no, jakiś ślepy ja byłem. Powinienem strzelać w A, a nie w B.
Coin Master, play now.
Dobra, lecimy dalej. Kto był matką mitycznej bogini Rei? Dobra, wymienię pytanie. Jak nazywa się zakonnik pilnujący drzwi w klasztornej bramie? A. Oblat, B. Cenobita, E. Eremita, czy D. Furtian? Nie wiem. Nie wybrałbym Oblata i Cenobita ze względu, że nie pilnował tych drzwi. Został tylko Eremita i Furtian. A jeżeli to A, to nie wierzę. Furtian. To Furtian, ostatecznie. Jak nazywa się Hulk? A. Bruce Banner. D. Tony Stark. Bruce Banner. I znowu zawsze mogę powtórzyć. No brawo. Bruce? Mi się wydawało, że Tony Stark, a nie, Tony Stark to był Superman. A Bruce to był właśnie ten Hulk.
Trzy powody, dlaczego otworzyłam konto w Trade Republic.
To chyba Bruce byłby idealny na Hulka.
Moje pieniądze rosną bez żadnego wysiłku. Po aktywowaniu tej funkcji otrzymuję cztery przecinek dwadzieścia pięć procent odsetek rocznie wypłacanych każdego miesiąca. W ten sposób mój majątek rośnie, podczas gdy ja odpoczywam.
Jaką nazwę nosi japońska sztuka składania papieru? Origami C. No, to to na pewno bym wiedział. Ostatecznie C. Origami. W którym wieku panował w Polsce Kazimierz Wielki? A. W piętnastym, B. W trzynastym, C. W, w szesnastym, A. W szesnastym, B. W trzynastym, C. W piętnastym, czy D. W szesnastym, czy jakoś tak.
A nie, to czternasty. A w czternastym, B w trzynastym, C w piętnastym czy D w szesnastym. Te dwa wieki ze względu na wydobywanie szczątków króla polskiego bym odrzucił. To zostało mi tylko C i D. A dobra, raz koci śmierć. C ostatecznie. A to było to. I już nie mogę powtórzyć, bo to już koniec.
Niszczę je wszystkie, co do jednego. Szefie, poczekaj.
Sześć minut minęło, więc teraz
Dlaczego nikt ich nie kupuje?
Znam cię!
koniec.
Jesteś od Temu, prawda? Widziałam to w necie. Wszystkie twoje reklamy to fejki.
Nie będę wstrzymywał reklam, bo po co mi to?
To absurd! Temu organizuje ograniczoną czasowo promocję.
Dobra, koniec tej gry. Dziękuję wam bardzo za oglądanie mojego jakże przefajnego odcinka z Milionerów i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów. I do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, cześć pa, narka, papa, elo, pa mordy, życzę wam miłego dnia. Papa.